Piąte Mistrzostwa Europy zostały rozegrane w Jugosławii w 1976 roku. Po raz ostatni w takiej formule. Po raz ostatni na Mistrzostwach Europy grały 4 drużyny. Na następnym Euro miało grać ich już 8. Po raz ostatni także gospodarz finałów grał w kwalifikacjach. Po raz pierwszy na Euro zabrakło w najlepszej czwórce drużyny Związku Radzieckiego. Do kwalifikacji, tak jak 4 lata wcześniej, stawiły się 32 reprezentacje, które zostały podzielone na 8 grup, po 4 ekipy w każdej. Runda kwalifikacyjna rozgrywana była od 1 września 1974 roku do 28 lutego 1976 roku. W grupie pierwszej znalazły się Anglia, Czechosłowacja, Cypr, Portugalia. W grupie drugiej Austria, Luksemburg, Walia, Węgry. W grupie trzeciej Irlandia Północna, Jugosławia, Norwegia, Szwecja. W grupie czwartej Hiszpania, Dania, Rumunia, Szkocja. W grupie piątej Finlandia, Holandia, Polska, Włochy. W grupie szóstej Irlandia, Szwajcaria, Turcja, Związek Radziecki. W grupie siódmej Belgia, Francja, Islandia i Niemiecka Republika Demokratyczna. W grupie ósmej Bułgaria, Grecja, Malta i Republika Federalna Niemiec. Grupę pierwszą wygrała Czechosłowacja przed Anglią, Portugalią i Cyprem. Grupę drugą wygrała Walia przed Węgrami, Austrią i Luksemburgiem. Grupę trzecią wygrała Jugosławia przed Irlandią Północną, Szwecją i Norwegią. Grupa czwarta to zwycięstwo Hiszpanii przed Rumunią, Szkocją i czwarte miejsce Dania. Grupa piąta to grupa Polaków i tutaj przedstawię wyniki polskiej reprezentacji. W pierwszym meczu w Finlandii Polacy wygrali 2-1. Później u siebie wygraliśmy 3-0. Kolejny mecz we Włoszech graliśmy i było 0-0. Czwarty mecz grupowy przypadł na reprezentację Holandii. Polacy rozegrali jeden z najlepszych w historii meczy, wygrywając z reprezentacją Oranje 4-1. Kapitalny mecz. Holandia, jedna z najlepszych na świecie drużyn, najofensywniej grająca drużyna i została wręcz upokorzona przez naszych biało-czerwonych. Ale już w rewanżu tak dobrze nie było i Holendrzy ograli nas 3-0. I w meczu o wszystko, to był chyba pierwszy mecz o wszystko, Polacy grali z Włochami, musieli wygrać. Niestety po raz kolejny padł bezbramkowy remis i Polacy nie awansowali dalej. Przegrali bramkami z Holandią ćwierćfinał. I Holendrzy wygrali właśnie, zdobywając 8 punktów, Polacy 8 punktów, Włochy 7 punktów i Finlandia 1 punkt. W grupie szóstej Związek Radziecki wygrał grupę. Dalej była Irlandia, Turcja i Szwajcaria. Grupa siódma to zwycięstwo Belgii przed NRD, Francją i Islandią. W grupie ósmej wygrali RFN przed Grecją, Bułgarią i Maltą. W 1/4 finału spotkali się Czechosłowacja ze Związkiem Radzieckim. Pierwszy mecz Czechosłowacja wygrała 2-0 i na wyjeździe zremisowała 2-2 i awansowała do turnieju finałowego. W kolejnym meczu Jugosławia wygrała u siebie z Walią 2-0, na wyjeździe zremisowała 1-1 I grała w turnieju finałowym. Hiszpania zremisowała u siebie z RFN, przegrała na wyjeździe 2-0 i to RFN grało w najlepszej czwórce. Holendrzy bez najmniejszych problemów przeszli Belgię, wygrywając u siebie 5-0 i na wyjeździe 2-1. I turniej finałowy rozegrany został w dniach 16-20 czerwca na dwóch stadionach w dwóch miastach. Stadion Crvena Zvezda Belgrad o pojemności 53 tysięcy i stadion Maksimir w Zagrzebiu 45 tysięcy miejsc. W półfinałowym meczu, pierwszym półfinałowym meczu Czechosłowacja trafiła na rewelacyjną Holandię. No i Holendrzy przegrali po dogrywce 3-1. Mecz był rozgrywany na stadionie Maksimir w Zagrzebiu przy 40 tysiącach osób. Sędzią był Cliff Thomas. Bramki dla Czechosłowaków zdobył Anton Ondruś w 19, Zdenek Nehoda w 114 i František Vesely w 119 minucie. Dla Holendrów bramkę zdobył Anton Ondruś samobójczą w 64 minucie. I Czechosłowacja grała w finale. RFN pokonał Jugosławię 4-2 po dogrywce na stadionie Crveny Zvezdy w Belgradzie przy 50 700 osobach. Sędziował Belg Alfred Delcourou. Bramki zdobył Heinz Flohe w 60 minucie i hat-trick Dietera Müllera w 80, 115 i w 118 minucie. Bramki dla Jugosławii Popiwoda w 18 i Dragan Džajić w 32 minucie. Holandia grała w meczu o trzecie miejsce z Jugosławią i Holendrzy wygrali 3-2 znów po dogrywce na stadionie Maksimira w Zagrzebiu przy tylko widzach 6800 osób. Walter Hungerbühler był sędzią tego meczu. Bramki dla Holendrów zdobywał Ruud Gelswie w 27 i w 107 minucie i Willy van der Kerkhof w 37 minucie. Dla Jugosławii bramki zdobył Josip Kataliński w 43 i Dragan Džajić w 83 minucie. W finale RFN spotkało się z Czechosłowacją i wynik 2-2 po dogrywce i trzeba było rozgrywać karne. Ale najpierw mecz rozgrywany był na stadionie Crveny Zvezdy w Belgradzie. Było 30 800 osób. Sędziował Włoch Sergio Gonella. W regulaminowym czasie gry bramki zdobywali dla Czechosłowaków Jan Sfelnik w 8 i Karol Dobias w 25 minucie, a dla RFN Dieter Miller w 28 minucie i Bernd Holzwein w 89 minucie. Czechosłowacy wygrali po rzutach karnych 5-4 i gola na 5-4 strzelił słynny Antonin Panenka. No właśnie, to właśnie ten Antonin Panenka jest prekursorem słynnego rzutu karnego, który wykonuje się w następujący sposób. Bierzesz długi rozpęd i z 11 metrów lekko podcinasz piłkę w środek bramki i właśnie tak wygląda ten rzut karny. Ala Panenka narodził się w W finale Euro 76 Czechosłowacja RFN. Pewnie niewiele osób o tym wiedziało, ale zapewne każdy, kto kiedykolwiek wykonywał rzut karny na podwórku, na boisku czy na stadionie, zawsze próbował tego a la Panenka. W środek bramki, lekko podcięta piłka. I a la Panenka nie dość, że został prekursorem tej metody wykonywania rzutu karnego, to jeszcze dał Czechosłowakom złoty medal Mistrzostw Europy. Czechosłowacja cieszyła się ze złota, drugie było RFN, trzecia Holandia i czwarta Jugosławia. Królem strzelców został Dieter Müller z 4 golami. Po 2 gole zdobył Dragan Džajić z Jugosławii i Ruud Geels z Holandii. I to wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejny odcinek z kolejnych już Mistrzostw Świata, również ciekawe, także zapraszam Was i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.